Dobry moi drodzy widzowie. Robocza koszulka jest. Jest. Zacząć golić się można. Można, ale chwalę się. Słuchajcie, kubek wygląda tak. Wyszedł nieźle. Pędzel się mieści, więc można kawkę, można pędzel. Kto co lubi, kto jak woli. czapaczka nawet w rozmiarze 62 na duże głowy pasuje. <grymne> <grymne> tak to jest jak ma się za dużo wolnego czasu. Słuchajcie, tak to jest. Dobra. Ale my tu nie o tym, bo my dzisiaj się mamy ogolić zarost dwudniowy. Zaraz odrasta po maszynce Kings i Gillette, dokładnie. No, więc dzisiaj będzie maszynka motek. Maszynka motek z regulacją na 3,5. dzisiaj dajemy. O! 3,5. Słuchajcie, czapeczkę ściągamy w ten sposób. Żyleteczka już czeka. Na piecyku się tu suszy. Zakładamy ją chyba troszkę w sposób odwrotny niż ostatnio, ale wszystko ładnie siedzi. Ustawienie 3,5 i sprzęt mamy zmontowany, gotowy do golenia. Można lepiej to zmontować? Nie wiem. Jest. Nie dotykam. Słuchajcie. Jako pre dzisiaj będzie nowość, będzie test, będzie nowość. Takie mudełko słuchajcie, ach, by, ach, ach classic glide, tak zwany. Eee, podpowiedział mi to kolega z sąsiedniego kanału kolega Matrax Shave, że na forum amerykańskim Baczek Blade bardzo sobie to chwalą. Porównują właściwościami do cuba. Ja nie dyskutuję z tymi trzyjwami. To wiecie, każdy sobie musi odpowiedzieć, czy mu to działa, czy nie. Ale postanowiłem spróbować. Wersja classic. Nie wiem, czym to pachnie. Słuchajcie. Może coś jak w wodzie zamoczymy, to nam coś tu się wyłoni. Gdzieś już to czułem. Ale to nic. Moczymy, wilżymy zarost i powiem, co dalej. Zarost wilżony. słuchajcie, ja biorę to przez ten papierek. Może nie zbyt estetycznie. Następnym razem coś wymyślę innego. Mydło glicerynowe. U nas w sklepach jako też się spotkałem jako plishef tak naprawdę mm, sprzedawane co z tego prawdą nie wiem na stronie achby to nie wyczytałem żeby to było dedykowane jako plishef więc traktuję to jako zwykłe mydło a skoro gdzieś tam piszą że to można jako plishef i że się sprawdza no to dlatego właśnie próbujemy odkładam na bok spróbujemy to tak jak kuba. Hmm. Jeszcze się okaże, że się człowiek na tym ogoli. Zapach dziwny. Jakiś taki ciężkawy, słuchajcie, drzewny, jakieś może trochę i coś jakby się paliło. Nie wiem, czy tak agbrito, czy to ma oryginal, tak pachnieć, bo z agbrito nie miałem nic do czynienia. żeby nie było za słodko, słuchajcie, mam kremik. Ci co byli na live, to już myślałem, że będą kolory różowe, jakieś inne, męskich nie było. a Tu nic innego jak popularna Nivea Sensitive. Tak, tego kremu nie miałem u siebie na kanale. Nie pokazywałem go. Nie boliłem się nim. Więc próbujemy. Pędzelek troszkę moczony Tuband od Jagi 24 mm, więc będzie taki pędzelek. kremik mamy Woda po goleniu, nic innego jak również Nivea Freshkick, czyli zestaw popularny do dostania w miarę wszędzie. No, puczę twarz. Może z tego, żeby nie przekłamać, jak coś miało podziałać, to podziałało. Ciężko spłukać. Czyli widzicie, wydajność jest. Wam, że tak za przygotowanego wymasowanego ciepłą wodą to chyba zarostu nie miałem od dawna, więc golenie musi się udać. No nic, odkręcamy kremik. Po prostu go tak o tyle najwyżej dołożę. Nie wiem jak ta Niwejka będzie tu reagować z pędzelkiem. запах просковатий Czy tu wodę dobije. Jeszcze raz. wystarczy. Pędzel dość mocno nabity. Też nie chcę przesadzić z wodą, żeby tutaj czegoś nie zepsuć. No i jedziemy, słuchajcie. Ustawienie 3,5, czyli takie, jak ostatnio obiecywałem. Trójeczka była w sam raz. Całkiem, całkiem przyjemne golenie. Zobaczymy, jak to jest różnica oczywiście nie jest to jakaś różnica wiecie gigantyczna ale wyczuwalna Słuchajcie, Kremik daje radę. Fajnie. Poślizg. Taki film zostaje. Można tu śmiało jeszcze przejechać, poprawić. Mam wrażenie, że troszeczkę ta żyleta głośniej tutaj chodzi teraz. Pierwsze przejście, takie półtorej przejścia w jednym. Uważam za zakończone. Półtrze twarz. No i jak zwykle zapomniałem, ręcznika. Przejście numer dwa. Fajnie czuć tak, ale to bardziej po, tak bardziej po, po tym, a to tak, no. Kremik jak najbardziej słuchacie poprawny. Na razie mi tu nic nie ściąga, nic mnie nie szczypie, nic się złego nie dzieje. Co prawda, ja tutaj twierdzę, że tezę postawię taką, że i tak florenka lepsza. Cały czas tu sprawdzam, słuchajcie, bo chcę być pewny, że to jest wszystko dobrze, bo ten system mocowania źródeł jest. Tak, to jest moje ustawienie. Znikoma, słuchajcie, znikoma agresja. A powiem Wam, że skuteczność luks tu jak zwykle dół. Delikatnie muszę poprawić, ale teraz już jest super. Elegancko. Coś się tu zadziało. Mm-hmm. Słuchajcie... No teraz to jestem zaskoczony, słuchajcie. No, zaskoczony. No fajnie, 3,5 ustawienie. Słuchajcie, jak uczę tylko twarz. słuchajcie. Koniec. Tak, tu pominąłem albo po prostu kąt zgubiłem. I to się przyznaje. Jest okej. Okay. Jest bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Dwa miejsca widzę. Tu i tu. Tu mówiłem podczas golenia, że coś się zadziało. Tu by można było... Nie, dość. Dość, dość, dość. Bo się źle to skończy. A widzę, że maszynka potrafi. Yy, powiedzcie mi teraz tak. W komentarzach poproszę Was, czy... Tą, że maszynkę ustawienie numer 4. Chcecie zobaczyć, ile krwi się poleje? Czy chcecie to oglądać? Ja jestem zaciekawiony i na pewno się tego gole, Tylko czy wy? Czy po prostu lecimy dwa golenia i następna? Słuchajcie. Minimalnie tu wąs. Pod włos się nie goliłem, więc nie wymagam. Jedyny problem, jaki widzę, że jest z tą maszynką, mianowicie w momencie jest czapka na tyle gruba, i ten grzebień tu na tyle odstaje, że jak ją chcę tutaj chwycić, Słyszycie, jeszcze zbieram. Tu w tym miejscu to nie mogę. Tu nie mogę tego kąta jakby znaleźć. Jest jedyne miejsce, gdzie pod wąsem, pod nosem w moim przypadku jest w porządku. Tu potrafi się ogolić. Jest przyjemnie fajnie. Fajna maszyna. To dzięki uprzejmości kolegiem koledze Matrax. Dziękuję. Kremik. Słowem podsumowania, może być, nie jest wybitny, to jest po prostu krem Nivea, niech taki zostanie, niech będzie pod ręką zawsze gdzieś w sklepie do kupienia, w razie, w razie gdyby coś, pędzelek, no cóż, tubont, jagi, brusz, dostępny w większości sklepach, z tego co wiem, bardzo popularny, 24 widzicie, że i sztywnością mi takim czuciem bardzo fajnie. Woda. Chyba spasuje zapachem też proszkowo. Zobaczymy, co to za kik. Na razie coś grzeje. Jakaś tłustość tej wody nie było jest. Słuchajcie, przypomina mi to taki zapach, był Adidas. Adidas Moves. Coś koło tego. Ale jest tak delikatny zapach. Ja tu. Nie wiem, co ja tu czuję. Ja tu nic nie czuję. Troszkę się skóra teraz klei. Za chwilę się pewnie wchłonie. No i takie golenie. Golenie uważam, że bardzo fajne. Te produkty mają to do siebie fajnego, że one są po prostu pod ręką na wyciągnięcie ręki wszędzie. Także Nivea nic się tutaj że złego nie dzieje. No, zapach pozwolicie, że nie będę komentował. Ja w tym momencie już go nie czuję. Czyli był, ale go nie ma. Są mi takie wody. No. Także słuchajcie, ja jestem gotowy, ogolony. Tu Tydy! Kosteczkę będzie jeszcze okazja oglądnąć. Mam nadzieję, że. Też skomentujecie, coś powiecie na ten temat. Ja Purshev w koszulka, czapeczka, kubeczek zapraszam na stronę do odwiedzin. Dziękuję koledze Matrak za odżyczenie sprzętu do golenia. Ja czekam na komentarze, czy oglądamy, co się dzieje na czwórce i jedziemy, jedziemy dalej. Dziękuję Wam pięknie. Dwadzieścia kilka minut. 5. jak dobrze widzę. Wystarczy tego ględzenia. Dwa przejścia. PN 9,5. Jak zwykle moje miejsca, chociaż teraz to się pochowało. No bliżej 10 już jest. Bardzo dobre golenie. Trzymajcie się, papa.